Zobaczcie, a tutaj mamy pomnik Churchilla. 1968. Flaga czechosłowacka jeszcze i polska. Ryszard Siwiec, wojak AK. Ryszard Siwiec, 1909 rok, 1968. Był żołnierz Armii Krajowej. W akcie sprzeciwu wobec wkroczeniu wojsk Układu Warszawskiego na terytorium Czechosłowacji dokonał samospalenia. W imię prawdy złożył najwyższą ofiarę. Jestem na ulicy Kriszkowskiego, Žižkov, Praga 3, a tam za tym budynkiem już widać wieżę telewizyjną, na którą właśnie chcę się dostać. Zobaczcie, jaka piękna iglica biało-czerwona. Na górze tam biała lampka miga. Poniżej bardzo dużo anten. A na tym budynku tu mamy takie płaskorzeźby. No i to już się wyłoniła mi wieża telewizyjna w pełnej krasie. Już mam do niej bardzo blisko. No także, o, tutaj jakieś dzieciaczki spinają się po tej konstrukcji. No, teraz na którym poziomie? Tam jest jakaś kawiarnia, tam podobno można wyjechać. Zaraz się przekonamy. Tu się wydają te postaci takie malutkie, no a przecież one muszą być duże, że tutaj z dołu są widoczne. Podejdźmy tam bliżej, zobaczymy, gdzie tu jest wejście.
Tutaj widzę, jest jakiś cmentarz. To jak sobie zobaczę tą wieżę, to tutaj potem przyjdę. A w zasadzie to zobaczę może tylko jak tam się wchodzi, bo tu wszędzie widzę, że w opłot tu się nie da wejść. Ogromna ta wieża jest, ogromna. To tutaj mamy cmentarz żydowski. Wejdźmy tutaj, może będzie otwarty. Tutaj mamy pompę wodną. Woda niezdatna do picia. No, powiem wam, że cmentarz pięknie zadbany. Przy niektórych tutaj tych grobach są tabliczki tutaj na zewnątrz wystawione. I to jest dosłownie u podnóża tej wieży telewizyjnej. Tutaj mamy sporo teraz Żydów, widzę. Także nie wiem, czy jakieś uroczystości mają swoje, czy po prostu przyjechali odwiedzić swoich zmarłych tutaj. Tu po tej stronie również. No i tutaj mamy wieżę telewizyjną.
Porobione takie parcele, wygrodzone sznurkiem, żeby nie wchodzić. Trawka ładnie przystrzyżona. No tutaj ten grób trochę się rozlatuje. Tutaj widzę lapidarium. Aha. I tutaj mamy tablicę informującą właśnie o tej lapidarium. No to prosiłoby się tutaj, żeby zrobić już jakiś remont tego lapidarium. Po tej stronie tutaj mamy jakiś ciekawy pomnik. Jakby fragmenty tablic różnych poukładane w taki kopiec. No i tutaj cały cmentarz. Tu też mamy taką wieżę z kostki zrobioną. Nazwiska są również tutaj na tej tablicy, na tej wieży. Tam jest jakieś takie miejsce, tablica. Tam ci wszyscy Żydzi przy niej się zebrali. No tam była informacja również, żeby no nie fotografować i nie rozmawiać tam w tym miejscu. Także nie chcę tam zbyt blisko podchodzić. Uszanujmy ich wolę.
Także tak z daleka tylko wam pokażę to miejsce. No ciekawe miejsce na mapie do zwiedzania w Pradze. Także polecam też tutaj się wybrać przy okazji wycieczki na wieżę telewizyjną.